Dzisiaj, widzowie, robimy kolorowankę, ale pytanie, gdzie są postacie? Bo jest tylko same puste tło. Gdzie pisze kolorowanka. Do... Tak nie. Dokdej. Kolorowanka dokdej. Ale pytanie, gdzie są nasze postacie? A może... Zaczekajcie chwilę. Co to jest? To wyciągnąć. O, łuska, no. A tutaj. Wow, to dopiero tylko jest Filip? To jest Filip. A to? Dokdej! Mamy już postacie nasze! Tylko pytanie, gdzie je musimy umieścić? To jeszcze nikt nie wie. Ale jak to się nazywa? No, ja nie wiem. No halo. Cześć. O! Klej, weźmy go sobie. Zaczekajcie chwilę. Za chwilę i będzie mus. I tu znajdziecie nazwę, to są postacie. Nasza sztuczka się udała jakąś. Ale pytanie, by z tym samym na pewno nam się nie uda. Więc za chwilę będziemy mieli kolejną stronę, tak raz, dwa, trzy, będzie nowa strona. I to już za chwilę. Gotowa już na karetce, ale chwilę. Jak my mamy napisane? Za chwilę będzie sztuczka. O! Nożyczki spadły z nieba. Potetniemy za chwilę to o to. Mamy naszą stronę, ale nie ma na niej kompletnie nic. Jak niby mamy użyć? A to co to? Znowu coś spadło z nieba. A to jest właśnie ołówek. Musimy tam namalować coś. Jest kompletnie namalowany właśnie sam fagrat. A to kogo? A tak naprawdę będzie głowa naszego oto tego gostka. A to jestem ja. Więc czas tu namalować hełmik Filipa. Netherytowy hełm Filipa. Ale twarzy nie ma. Więc musimy nam teraz namalować. I mamy, ale to jest sama głowa, a tutaj nic nie ma. Żeby też namalować ciało. Malowane, to trzeba też oczywiście namalować zbrojkę. Taką tą koszulkę. Przedłużać i namalowałem właśnie oko.
Jak będę niech przypadkiem namalowałem ten koszulkę, ale sorry za to. Bo ten kurde nie wiedziałam, zapomniałam, że to ma być kolorowanka, a to namalował mnie, ale to znaczy, żebym namalował całe tło. Sorry za to. Namalował tutaj gotowy. I mamy naszą pierwszą stronę naszej kolorowanki. A musimy teraz przyjść pan klej. Słyszałam, że znowu potrzebujecie pomocy. Tak! Musimy to wszystko przekleić. Wszystko w tło. Pomalutku, zaczekajcie. O. Klej coś trzeba zatkać. Bum. Dobra, mamy naszą pierwszą stronę kolorowanki, a i tak to mało, bo tutaj na kolejnej stronie, bo tu można malować drugie, na coś drugie, coś takiego. Drugą stronę gotową, czas tu coś namalować. Postać z Amazonu, myślę, bo jeszcze jedno nazwaliśmy, ta osoba siedzi na ławce i dopiero Filip. Ja, a tu Filip. Gotowe. To jest psyk. Lejt naszej dwustronnej kolorowanki. I klej znowu do nas musi przyjść. Znowu potrzebujecie pomocy. Oczywiście, że tak. Wbijajcie lajki i subiki. Jest na chwilę więcej filmów, a już nie przedłużamy i klej. Przyklej. To kolejne, to kolejne, na to samo. O, gotowe. Jedna strona i druga strona. Teraz musimy zrobić kolejne to samo, bo będzie to kolejne to samo, to kolejna strona kolorowanki. Tak samo nawet. Można tylko dać kilka stron, żebym miał na przykład tutaj po kilku dniach co malować. Tak o to mi chodzi. Mam do koryta, mnie. Na przykład takie zrobienie do Krzysztof. Taką to kolorowankę przez cały czas niestety. Możecie wiedzieć, że to jest goryl. To jestem ja, to Filip, to są chmura, to słońce. To wytnąć i psyk. Ja do naszej kolorowanki.
Jeszcze uzupełnia. Mamy już aż trzy strony. Trzy mi się to wydaje. Jedna. Tak, trzy. Trzy strony. Ogólnie jeszcze na to łytam, potem edytem to cztery, ale ogólnie trzy strony to kolorowanie to jeszcze trzy. Okej. Okay. Łapkę w subika. Dzisiaj będzie jeszcze druga część, bo teraz może sobie przerwę. A potem zacznę już robić kolejne strony.